Luneta obserwacyjna przydaje się nie tylko po to, żeby sobie ptaki wyraźnie obejrzeć, zwłaszcza jak są bardzo daleko, ale można też dzięki niej zrobić dokumentację. Od kiedy zaczęto robić cyfrowe zdjęcia aparatami cyfrowymi, okazało się, że można taki mały aparat przyłożyć do lunety i pomimo, że on ma zoom tylko pięć razy, uzyskać zdjęcie dokumentacyjne ptaka, który znajduje się bardzo daleko. Takie fotografowanie z pomocą lunety nazywa się digiscoping. Żeby ludziom ułatwić to fotografowanie, zaczęto tworzyć różnego rodzaju przejściówki i mocowania pozwalające ten aparat zamocować na lunecie, żeby to się wszystko nie ruszało i żeby mieć jak najlepszy efekt. Później także zaczęto stosować przejściówki nawet do lustrzanek, ale obecnie bardzo często w tym celu wykorzystuje się telefon. Podobnie tak jak w przypadku małych aparatów kompaktowych, telefon wystarczy sobie przyłożyć do lunety. Nie jest to takie proste, bo trzeba szukać tego jasnego punkciku światełka. Jak przyłożymy za słabo, to będzie nam ten, to nie wychodziło. Jak za mocno, też nie wyjdzie, więc jest to robota dla cierpliwych, ale się da, ale się da i można to zrobić. Natomiast żeby wspomóc fotografowanie za pośrednictwem lunety, wymyślono całą masę przejściówek. Od najprostszych poprzez dużo bardziej skomplikowane, które pozwalają ustawić ostrość nawet w trzech osiach. Ustawienie takiej przejściówki troszeczkę czasu zajmuje, ale warto się pobawić, jeśli mamy czas. A jeśli nie, no to przykładamy tylko aparat i robimy zdjęcia. A więcej o tej lunecie i w ogóle o tym, jak korzystać z lunety na ptakach, na co zwracać uwagę, chcąc kupić pierwszą lunetę, do czego się nadaje, a do czego nie, usłyszycie na najnowszym filmie Ptasiej Strefy już w sobotę wieczorem.